Cześć, witajcie. Tutaj szaloni kolekcjonerzy, super, przepraszam, super kolekcjonerzy. Gdy otwierałem dwie saszetki, zorientowałem się, że <laughs> zapomniałem nagrywać i niestety, ale przypadło, ale takie karty nam się trafiły w drugiej saszetce. W dwóch saszetkach, Pepe z Real na przykład. Lopez, powtórka tutaj i tak. Takie nam się karty trafiły oraz w tych dwóch saszetkach trafił nam się jeden goalstopper i Impact Van Ginkel i tutaj taki goalstopper. Czyli tak. A w poprzednich trzech trafił nam się Star Player, Impact i Rising Star. Fajnie, że Star Player Ronaldo. Otwieramy ostatnią saszetkę. Z Iniestą, Tevezem, nie wiem. Dobra. Trzeba. Tak, czyli jakiś obrońca. Spoko. Robben fajnie. Artena. Jest, jest, jest. Fajnie. Fajna karteczka. Game Changer Edinsona Cavani. Lucas i Convaro. Fajnie. Bardzo się cieszę z tego multipaka. Dziękuję siostrze, że mi go kupiła na pod choinkę. Fajne karteczki. Około centymetra bazówek. I takie karteczki nam się trafiły. Fajne. Cieszę się z tych kart. Najbardziej się oczywiście cieszę z Star Playera Ronaldo i Game Changera Edinsona Cavaniego. Fajne, fajne karteczki. Do kolekcji zacząłem dopiero kolekcjonować od zeszłego tygodnia karty. Uzbierało mi ich się już trochę. Tyle już kart mam. Nic ciekawego. Trochę powtórek. Spodziewajcie się niedługo może unboxingu z Mega Starter Packa. Bardzo się cieszę z tych kart. Dobra, dzięki wszystkim, łapkujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia. Cześć.